Czekaj, bo ten akt nowy jest, nie?
No.
Ja nie grałem, stary, ja nie grałem w tą grę długi czas. Trochę.
No ja też nie grałem.
Dobra, patrzymy sklep.
No.
A, nic ciekawego.
Trzecia.
Oni coś nowego dodali do, te, do ten? Do aktu?
Nie, chyba nie.
O, ja pierniczę.
Kurwa, kim jestem drewnem jebany.
Zabij go. Wow.
Kurwa mać!
Odpalamy się, panowie.
O, Chamberucha.
Dawaj Ace'a, dawaj Ace'a, kochaniutki. Let's go.
Dobra.
Proszę, akcesoria, to nie, co to jest? Jak można do gorszego chyba się nie da, do, go, znaczy gorszej karty się nie da chyba dostać, chłopie.
Ale mam fajne karty.
Wie, ja pierniczę, ja ci pokażę, co ja dostałem. Nie no, jestem zjem. No nie, nic nie widzę, oślepił mnie. O, zabij, pomógł mi. Jest.
Trzymajcie ich tam.
O! Kiedy ona się tu pojawiła? Czekaj, bo tu Yoru.
Trójka zabita.
Ace? Pierdzielisz. Let's go! Ale Sigmą jestem.
Nice! Nice, Marek.
O. O, no, no Jezus. To się nazywa timing. Ja.
Nice.
Uuu. O, to ten nowy.
Nice.
Ten skin stary trochę y, takie wylali gówno. Trochę go, je uformowali, żeby spoko wyglądało i je pomalowali, nie?
No w sumie. Mam piętnaście H P.
Ale heada walnąłem.
Kurwa, dwóch zabiłem. Ale dobrze. O, nice. Widzisz, Marek?
Dobra.
Tyle nie graliśmy i co? I kierujemy.
Ej, ale to, to akurat jest fajne. Jak się wejdzie w to.
Oślepie.
Szkójno!
Kurwa.
Nice.
Jezus, stary, ona na mnie leciała, ona rzuci, ona zmarnowała sobie na mnie ulta. Ja, stary, ledwo co uciekłem i ten, sprzed ulta.
Ale Joru dostał topa ode mnie fajnego.
Ajdź.
Aha. Oni grają Wandale w drugiej!
<clears throat> Ej, dobra, patrzymy na tego Ronaldinho. Uwaga. O, czekaj. Pro... O.
Debile! Debile! No on, on, on jest głuchy!
Plecy, back, back.
On jest głuchy.
<laughs> Jestem figurą. Stary, jak on to ugra, to to będzie taka...
Mam cię.
Ja...
Troje z pięcioro.
Ale C.
Jak to się stało? Jak to...
No way, naprawdę?
Jak to się stało?
Dobra.
See.
Boże.
You must go.
Spike jest zaplant... Spike jest zaplantowany, kurna, idź tam!
Zamknij mordę! Zamknij mordę.
Sam zamknij mordę.
Ale on kampi gdzieś, jak jest Spike zaplantowany.
Ziomek, że, ale kurwa, ale ziomek nie ma kurwa, nie jest z Polski, zamknij pysk. Jebany kurwa kasztanie.
Nice try.
A skąd wiesz?
Zamknij się, bo nie mówi po polsku.
Ale bo się nie odzywa. Jak się nie odzywa, to znaczy, że nie jest z Polski. Super wytłumaczenie. Brawo, kurna!
O, min- ona jest minus sto osiem.
Nice, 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 nice. Nice, respect.
Brawo,
Tak jest!
Nice try.
panowie!
G, dzięki za grę.
I do przyrody już, dzieciaki.
Co? Co się stało?
Chamber u nas nie ma ranki, ale w piku ma golda trzy, ale w enemy Reina ma brąza trzy w piku.
O,
Zobacz tę rankę, kurwa.
widzę. No to w pizie, nie? Robię stary kilkunastominutowy odcinek o naszych zjebis- zjebiksowych gadaniach.
Przebiegnam, monsieur.
Ej, gdzie jak? Aha, ja tu jestem.
Wielu wrogów tam.
Nie wiem, stary, co tu się dzieje, okej?
Nice.
Co? Okej.
G.
Czego się dowiedziałeś, Cypherze? O, przepraszam, nam. Powiedz nam.
Nau? Ty, kurna, Max, nie wiedziałem, że ty się nazywasz Nau.
Jesteś zje...
Być może. Jestem bardzo dobrym człowiekiem. Dałem stary Chamberowi mojego skina i gram jakimś gównem fioletowym z czarnym typem.
A coś dostał, kurwa.
No co?
Cio, cio!
Spike leży na B.
O kurwa mać!
<laughs> Będę miał Araxisa, to stary będę nim grał przez dobre dwa miesiące. A potem dopiero gram, dam go sobie do ulubionych i będę grał na zmianę. Mam to gdzieś, że mam dzisiaj zajebisty sklep, nie? Ale ja muszę mieć tego Araxisa.
Ja też nie wiem, czy sobie Araxisa nie kupić. Moim zdaniem Araxis jest najlepszy w Vandali. Właśnie, Barside nie muszę się zapierdalać nie iść. Czy duelist.
Uuu, ale Omenowi heada wystrzeliłem. Coś ty kurwa zrobił.
Kurwa. Nie lubię grać snajperem.
Ej, a co się stanie? Czekaj, zobaczymy, co się stanie, jeżeli napiszemy Zjebix.
Potem atakują. No.
Teraz napiszemy Kurwix. O! Jest! Patrz, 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 to możemy pisać!
Patrz! Możemy wyzywać ludzi, nie mając tych, tych ptaszków.
Mm.
Czy tam nie, czy tego, tych hashtagów, nie wiem, tego znaku, kurna, gwiazdki. Patrz, mu też walnę topa.
Daję
Last mid.
Patrz, stary.
Spadam stąd. A masz!
A wiesz co jest?
Został jeden gracz.
na czas. Ja pierdolę.
Aha, Johny mi coś napisał. Czekaj, dodam go tu.
No siema.
Siema.
Halo?
No siema, Johnny.
No, co, Johny?
No my jesteśmy w rankecie.
Aha.
O, kiedy kończycie?
No.
Mamy trzy dwa dla nas.
Trzy dwa dla nas dopiero.
Spike podłożony.
Mm, to...
Czekam.
Spike leży na
A który z was mi postawił w Minecrafcie karniaki w domu?
A to chyba <laughs> Marek.
Jezu, Marek. Jezu, ja mogłem ci jednak walnąć tego golema w domu. Nic nie słyszałeś.
<laughs> Tak.
Ej, dobra, ja chyba sobie idę ogólnie budować farmę. Zgadnijcie czego.
Nie wiem.
Trzciny.
Najłatwiej. Tak jest.
Trzciny?
No, najłatwiejsza farma w grze.
Powiedzieć ci, jaka jest jedyna farma, którą umiem?
Co?
Jaka?
A Marek, idź tam do Sage, ona ci heal, idź do
Nie ma jej.
Naprawdę?
Sage. Daj mu Ace'a, daj mu Ace'a.
Nie wiem. Nie.
O, Ace.
Yay, I have kills!
Johny. No i go kurwa nie ma.
Shit.
No, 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 co to jest za timing?
No ja, te, no ja dwóch zabiłem. No Marek, ty kurwicie!
Behind.
Araxis?
No i teraz już...
Ruchy, ruchy!
A nie, to jest Spektra. Ej, Max, powiedzieć ci żart?
Dobra, a powiedzieć ci żart, po prostu bądź cicho.
<laughs> Powiem ci taki jeden żart o blondynkach, nie? Blondynka wraca do domu, mówiąc: mamo, mamo, dzisiaj liczyliśmy w, w, w przedszkolu do y, pięciu. Dzie- wszystkie dzieci, wszystkie, no, no ale aha.
A co ma kiki? Wiem, znam to. No debil. Kurwa! Nie mogę sobie podpytać. Opóźnienie wchodzenia. Pierdolę szmatę. Rejna, kurwa, bez matki, dzika jebana. Chuj, kurwa, matka ją z lisem, kurwa, zrobiła. Pierdoloną szmatę, kurwa, bez matki. O, jaki tap, ja pierdolę. Pierdolę.
Marek, ty coś montuje? Masz do montowania co?
Co?
Masz coś do montowania?
No mam.
Taki, a co?
A mać cio?
No film z Valoranta.
Ale jaki?
Cicho! Kurwa, cicho mówię!
No to już jesteśmy cicho.